O wyborach do Senatu porozmawiamy z okręgu gorzowskiego numer dwadzieścia jeden. Dobrze mówię, panie senatorze?
Tak, pan zawsze mówi dobrze.
Nie, zawsze nie, ale dwadzieścia jeden, bo tych numerów nie pamiętam.
dwadzieścia jeden. Przeważnie mówi pan dobrze.
<laughs> To, to dobrze rokuje na tę rozmowę.
dwadzieścia jeden. Dzień dobry.
Władysław Komarnicki, senator Platformy Obywatelskiej i kandydat w tymże dwudziestym pierwszym okręgu do Senatu. Jeszcze raz dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jechałem kilka dni temu, panie senatorze, z okolic Torzymia do Gorzowa wracałem z całą rodziną i przejeżdżaliśmy przez Lubniewice. I tam obok ratusza jest supermarket i przy supermarkecie widzę, jak senator Komarnicki tam gania tych ludzi z ulotkami. Co pan tam robił?
A tak szczerze mówiąc, to pan mnie zaskoczył. Nawet się pan nie zatrzymał, a przecież tyle lat się znamy, panie redaktorze.
No gdzie? Panie senatorze, dzieci płakały w samochodzie, musieliśmy jechać szybko do domu, naprawdę.
Ma pan rację, jest pan wzorowym ojcem, też, też mi to donieśli.
Ale to nie o mnie jest ten, ta rozmowa.
Panie redaktorze, yy, ja mam taki zwyczaj, yy, pomimo że ludzie mówią, że dziwią się, że ja robię kampanię. Ja uważam osobiście, że kampanię człowiek musi robić, dlatego że trzeba rozmawiać z ludźmi i ludziom, ludzi trzeba przekonywać, nawet przekonanych, dlatego że
A czemu się dziwią, panie senatorze, przepraszam?
no to nie wiem, ja właśnie nie wiem, dlaczego się dziwią.
Pan się dziwi, dlaczego się dziwią?
No ja się dziwię, dlaczego się dziwią. Natomiast ja sam jestem zaskoczony, jak mnie spotykają ludzie, mówią, ale po co pan tutaj przyjechał po tą Biedronkę? Przecież my na pana żeśmy zawsze głosowali i będziemy głosować. A ja y, pamiętam kiedyś y, był taki pan, który startował na prezydenta i mówili, że musiałby przyjechać zakonnicę na przejściu granicznym, na przejściu dla pieszych, żeby przegrać, a przegrał.
Mówi pan o Bronisławie Kom- Komorowskim.
Tak, tak, mówię. I dlatego jestem człowiekiem ostrożnym i y, staram się robić kampanię taką normalną, jak powinien człowiek robić w kontakcie z ludźmi.
No ale to wie pan, że tacy poklaskiwacze to, to z tego najbliższego otoczenia to oni zawsze usypiają czujność, zwłaszcza w takich sytuacjach.
I dlatego, wie pan, moje doświadczenie y, nie pozwala mi na to, żebym ja wysłuchiwał takich poklaskiwaczy. Z reguły staram się mieć swoje zawsze zdanie i swój rozum, jeżeli chodzi o tego typu sprawy.
A co pan mówi ludziom, których pan spotyka i którzy na przykład mówią, że tak, a to, to z Platformy to, to, to niechętnie. Przekonuje ich pan, czy mówi pan, macha pan ręką, mówi a.
Mogę pana zaskoczyć dzisiaj po raz pierwszy. Pan ma takie szczęście, że wyciągam pan ze mnie rzeczy, o których staram się nie mówić. Ale dzisiaj panu to powiem. Dość często spotyka mnie, spotykają mnie takie słowa. Ja na was nie będę głosować jako na Platformę, ale na pana zagłosuję do Senatu.
I co pan wtedy myśli?
Ja sobie myślę, że chyba trochę w życiu napracowałem się, że skoro takie głosy mam, to znaczy, że coś tam, jakaś ocena jest.
No dobrze, ale panie senatorze, to będzie gorzkie, co ja teraz powiem, ale, ale takie słowa padły na antenie Radia Gorzów niedawno z, przepraszam, na antenie Radia Zachód z Tomaszem Jaskułą, pana kontrkandydatem, który powiedział, że jakby zwrócił się do wyborców, że mają wybór pomiędzy młodym, stosunkowo młodym samorządowcem z takim tam chyba dziewiętnastoletnim doświadczeniem, a człowiekiem, który ma przeszłość komunistyczną. I co pan na to?
Mogę odpowiedzieć temu młodemu, zdaje się, tak, już nie jest młody, mogę temu człowiekowi odpowiedzieć jedno.
Tomaszowi Jaskule.
Gdyby on chciał zrobić pięćdziesiąt procent tego, co zrobił Władysław Komarnicki, to musiał, dla ludzi przede wszystkim, to musiałby żyć jak żółw trzysta pięćdziesiąt lat.
No dobrze, ale co do pana przeszłości komunistycznej i tego okresu, kiedy stan wojenny wybuchł, a pan wyjechał.
To są stare, to są, to są, to są stare e, slogany, które mu podpowiadacze źle podpowiedzieli, dlatego że to już nie łapie, wie pan, to jest stary tekst, wytarty.
No, no ale tak było.
Ale powiedziałem panu, stary tekst wytarty. Ja w swojej biografii, proszę pana, dwadzieścia lat temu wyraźnie odniosłem się do tego, nakład był dwadzieścia osiem tysięcy i w związku z tym wracanie i odgrzewanie takich tekstów jest już dzisiaj śmieszne.
Panie senatorze, jeżeli chodzi o ten pojedynek, bo jest was dwóch kandydatów, tutaj jest sytuacja bardzo zero-jedynkowa, bo wchodzi albo pan, albo Tomasz Jaskóła. Na ile pan jest pewny, że pan wygra z Tomaszem Jaskółą?
Proszę pana, jak pan mnie zaprosi po wyborach, to w ten czas panu powiem. Przed wyborami nigdy nie mówię, że ja wygram, tylko mówię, że staram się ciężko pracować, żeby pokazać ludziom, co zrobiłem w Senacie.
Pamiętam, jak pan na przykład był prezesem Stali Gorzów, no to pan, pan, pan bez ogródek mówił, że Stal na przykład wygra z Falubazem i mówi, mów, zawsze pan mówił, że trzeba być pewnym siebie. Mówił pan to jako prezes Stali Gorzów.
Ja y, y, sportowe dokonania inaczej w życiu oceniałem, a inaczej oceniam sprawy polityczne. Sprawy polityczne mają, rządzą się swoimi prawami, a sprawy sportowe rządzą się swoimi prawami.
Czyli nie wolno tego mieszać.
Nie, tym bardziej nie wolno tego mieszać, powiem panu coś więcej. Ja chcę panu powiedzieć, że dzisiaj w polityce są rzeczy nieprzewidywalne. Czy pan mógł przewidzieć, że będzie milion przeszło, e, proszę pana, zwolenników, którzy przyszli w Warszawie, żeby zaprotestować? Czy pan mógł to przewidzieć?
Nie mogłem tego, nie mogłem tego przewidzieć, panie senatorze, i, i totalnie, i totalnie nie wiem, czy tam było milion osób, czy tam było sto tysięcy, czy było sześćset tysięcy.
Nikt nie mógł tego przewidzieć. To są właśnie takie y, odruchy polityczne. Znaczy, różnica między nami polega na tym, że pana tam nie było, a ja byłem, proszę pana, i widziałem, jak sześć i pół kilometra szedłem, proszę pana, na pieszo, widziałem, jaki to był tłum.
Ale wie pan, że ja...
Też byłem czwartego czerwca i mam prawo porównywać.
Aha.
Zapewniam pana, zapewniam pana i chcę panu powiedzieć, że policjanci podeszli do mnie, którzy mnie pamiętają jeszcze z żużla, też kibice. I wzięli mnie na bok i powiedzieli, cytuję, macie milion Nie liczyliśmy uliczek bocznych.
Mhm. To może pan nazwiska tych policjantów poda, to zapytamy ich, czy tak było rzeczywiście.
Wie pan co?
<laughs> Panie senatorze, nie, ale, ale wie pan, że, par, że paradoksalnie może być tak, że ja oglądając w telewizji ten marsz, znaczy no przyznam się, że nie oglądałem go, ale gdybym go oglądał, to mógłbym widzieć więcej niż pan, będąc tam między tymi ludźmi.
<laughs> Świetne.
Umówmy się.
Ale to ja dlatego panu powiedziałem, jak ci, którzy prawdopodobnie policja to liczyła. Tak to odebrałem ten tekst.
Aha.
Musiała policja liczyć, skoro się zdobyli, yy, yy, żeby to powiedzieć. Natomiast ja panu powiem coś więcej. Mam bazę porównawczą z czwartego czerwca. Proszę mi wierzyć, że było ogromna ilość. To, że nie wiem, czy pan wie, ja y, kiedyś panu chyba mówiłem, mój, mój siostrzeniec y, mieszka w Waszyngtonie.
Panie senatorze, no.
I wszystkie, proszę pana, poważne dzienniki w Waszyngtonie podały, że było przeszło milion. Myślę, że wie pan, no,
Ja rozumiem. Panie senatorze, umówmy się, że ta, ta rozmowa jest na zasadzie dwóch chłopców w przedszkolu, że mój tata ma lepszy samochód od twojego taty. To, to wie pan.
nie, broń Boże, w żadnym wypadku ja panu stwierdzam fakty.
A ja się, a ja się totalnie nie chcę z panem kłócić, bo po pierwsze mnie tam nie było, po drugie mi się nie wydaje, żeby...
I bardzo panu dziękuję, że nie chce pan się kłócić, bo ja też nie jestem kłótliwym człowiekiem.
Po drugie totalnie mi się nie wydaje, żeby tam było tyle ludzi, ale to nie ma znaczenia w tej chwili. Panie senatorze, poważnie. Startuje pan do Senatu. Czy pan dostrzega problemy północy województwa lub północy województwa lubuskiego? Bo zdaje się, chce pan reprezentować wyborców z tego okręgu.
Jak mnie pan zaprosi na dłużej, nie na piętnaście czy dwanaście minut, to panu powiem, jak dostrzegam sprawę północy.
No dobrze, ale nie da się krócej, bo inni mogą krócej, proszę mi wierzyć. Konkretnie.
Doskonale to rozumiem. Oczywiście, że dostrzegam wszystkie problemy północy.
A w, widział pan i słyszał to, co powiedziała ostatnio marszałek województwa Elżbieta Polak w kontekście pytania w T V P trzy Gorzów w rozmowie dnia a propos tego, czy zarząd województwa poczuwa się i czy mógłby odpowiedzieć na prośbę prezydenta, chociażby odpowiedzieć na prośbę prezydenta w sposób oficjalny, czy zarząd województwa jeszcze dołoży pieniądze brakujące, bo wiemy, że powstała duża dziura, jeżeli chodzi o budowę hali, o budżet, brakuje ponad trzydziestu milionów złotych. Prezydent zwraca się dwukrotnie do, z imienia i nazwiska Elżbiety Anny Polak, bo tak było napisane na dokumentach, a Elżbieta Polak mówi, że ona czegoś takiego nie widziała, to do niej to nie dotarło. To, czy to jest poważne traktowanie pana zdaniem północy województwa?
Panie redaktorze, my kiedyś żeśmy tu w studiu rozmawiali, wprawdzie króciutko na temat hali, ale na tyle zadałem sobie trudu, że jestem po rozmowie z panią wiceprezydent Domagało, gdzie ona ma, nazwijmy to, resortowy nadzór nad tą inwestycją u prezydenta Wójcickiego jako zastępca.
Się zajmuje sportem, nie inwestycjami, no ale okej, no.
No ale, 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 ale ma pełną orientację, proszę pana, jeżeli chodzi o tą sprawę.
No dobrze, panie senatorze, odpowiedź.
No dlatego panu mówię, jestem po rozmowie z panią prezydent Domagałą i moja optyka na tą sprawę jest trochę inna jak pani niestety marszałek. Mówię to szczerze. I nie mówię to koniunkturalnie, bo uważam osobiście, a pan wie doskonale, że przez wiele lat w budownictwie pracowałem, stworzyłem dużą firmę i pan wie o tym doskonale, że ja wiem, co to znaczy podwyżki cen materiałów budowlanych i robocizny. I uważam osobiście, tak jest moje dzisiaj zdanie i będę je bronił. Mało tego, będę się starał, żeby zmienić optykę, pani marszałek. Dlaczego? Dlatego, że skoro dzisiaj budżet jest zwiększony krotnie w stosunku do tego, co pierwotnie był, to ja rozumiem, dlaczego jest zwiększony. I dlatego uważam, że wszyscy ci donatorzy, którzy składają się na budowę tej hali, yy, wszyscy, no tak, wszyscy, którzy są, powinni zwiększyć swój budżet, żeby zamknąć tą halę.
Czyli pieniądze rządowe. Mhm. Głównie, no plus oczywiście samorządowe. Przede wszystkim.
I będę robił wszystko, żeby te pieniądze się znalazły.
No dobrze, a to jasne.
Mówię to publicznie.
Czyli co, krytykuje pan panią Polak za to?
Ja, ja, ja powiedziałem swoje stanowisko. Ono jest odmienne od pani Polak, bo uważam osobiście, że... Bo ja rozumiem, że pani Polak powiedziała, obiecaliśmy sześć milionów, daliśmy sześć milionów i na tym koniec. Ale obiecaliśmy sześć milionów przy pierwotnej cenie, jaka była. A obaj wiemy, że to już nie jest ta cena, co była pierwotna. W związku z tym uważam, że wszyscy, którzy składali się na sumę pierwotną, powinny w takiej samej proporcji do, doprowadzić do sytuacji takiej, żeby wyrównać ten budżet.
No dobrze, i teraz pytanie, czy osoby reprezentujące Platformę Obywatelską w tym przypadku nie powinny, tutaj z północy województwa, nie powinny w sposób nawet na pokaz dla mieszkańców tego, tej części regionu powiedzieć, występujemy do pani Polak jako, nie wiem, jej z tego samego, z tej samej partii jesteśmy, będziemy was reprezentować, nawet mimo tego, że jesteśmy w tej samej partii.
Brawo. Już jestem w czwartek umówiony z wiceprzewodniczącym e, sejmiku, panem Jerzym Wierchowiczem. E, będę rozmawiał z drugim wiceprzewodniczącym. Mówię o północy, bo pan mnie pytał o północy.
Tak, pytam o północ.
E, dru, z drugim wiceprzewodniczącym, e, e, panem Marcinkiewiczem, e, na pewno się spotkam, będę rozmawiał. Na pewno się spotkam z panem e, Tadeuszem Jędrzejczakiem i na pewno się spotkam z panią radną Synowiec po to, żeby powiedzieć wyraźnie, że tutaj te pieniądze w proporcji, takiej jak panu powiedziałem na początku, powinny się znaleźć.
Jasne, panie senatorze, tylko pan często mówi o tym, że pan tak, prawie chyba po imieniu nawet jest, z marszałkiem Grodzkim, z panem nawet ministrem Radziwiłłem pan sprawy załatwiał.
Tak.
To dlaczego pan, spotykając się z tak wielkimi postaciami, nie spotka się od razu z panią marszałek Polak i nie powie jej wprost w oczy, co pan myśli?
Wie pan co, no przy okazji chcę panu powiedzieć, że dwóch wiceprzewodniczących z północy, których wymieniłem, plus pan Tadeusz Jędrzejczak jest członkiem zarządu, plus e, pani radna Synowiec, to jest grupa, z którą powinienem rozmawiać, to jest grupa, która na co dzień powinna nacisnąć.
Jest pan senatorem, panie senatorze, jest pan kandydatem.
Ale nie, ale to są...
dziesięć dni do wyborów, a pan nagle opowiada...
A ja panu, a ja panu mówię, a ja panu mówię, że e, sam nie pojadę, nie będę wrzeszczał, tylko muszę mieć grupę, która stanie razem ze mną i powie, te pieniądze się należą. I będą tego pilnować, bo oni są w komisjach finansów. Jeżeli dobrze pamiętam, zdaje się, że pan Marcinkiewicz jest przewodniczącym Komisji Finansów e, w Sejmiku. W związku z tym osoba bardzo wpływowa. I zapewniam pana, że będę rozmawiał, ale z panią Anną Polak też będę rozmawiał. To panu gwarantuję.
Elżbietą. Dobrze, panie senatorze, wybo- wybory się zbliżają dziesięć dni. Ostatnie słowo na antenie Radia Zachód przed wyborami pana.
Szanowni Państwo, nigdy was nie zawiodłem. Wiele rzeczy uczyniłem na rzecz dobra tu północy mojego okręgu dwadzieścia jeden. Wiem, jak to zrobić, żeby w okręgu dwadzieścia jeden wszystkie sprawy, które są trudnymi sprawami, jako wiceprzewodniczący Komisji Gospodarki, a być może przewodniczący w niedalekiej przyszłości, bo osiem lat jestem, wiem, jak pomagać przede wszystkim małym i średnim przedsiębiorcom, którzy są dzisiaj w tragicznej sytuacji.
Czy to była u- uczciwa rozmowa, panie senatorze?
Bardzo uczciwa, chociaż tak szczerze mówiąc, myślałem, że tak za szybko tutaj zostałem drugi raz wezwany, że jest jakiś przekaz. Przepraszam, że tak myślałem.
Przekaz to pan miał teraz do wyborców. Władysław Komarnicki, senator i kandydat do Senatu z Platformy, z Koalicji Obywatelskiej.
Pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo.
Kłaniamy się.
Nigdy Państwa nie zawiodłem, tym razem też nie zawiodę. Dziękuję, dobrego dnia życzę.
Do usłyszenia.
Zdrowego dnia życzę.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.